Witajcie, jestem teraz we Włoszech. Wybrałem się do sklepu. No, niestety wszystko jest pozamykane. No, mogłem sobie klamkę pocałować. Wcześniej miałem blisko do marketu, ale niestety pozamykali. Jechałem jakieś sześć kilometrów <laughs> rowerem, żeby właśnie do sklepu dojechać. No ale przy okazji coś wam nagram, nie? Bo jestem nad fajnym jeziorkiem. Jak widzicie, pizzernia zamknięta. Wszystko pozamykane. Teraz pojedziemy nad jeziorko. Patrzcie, tu fajny posąg jest. Zrobię zdjęcie, dlaczego on tu stoi. Dosyć ładna pogoda jest dzisiaj. Słoneczko świeci. Nie ma nikogo. Właśnie widać tramwaj wodny. Lago de Sele. Zobaczcie, to jest właśnie tu. On zamyka. No i odjeżdża. Pierwszy raz mi się udało właśnie nagrać. A tak stąd wygląda okolica. Tam dalej gdzieś jest klasztor Rycerzy Świętej Maryi. Ale dzisiaj nie będę miał czasu, żeby tam wejść. Też widzicie, na górce jest też jakiś klasztor. Statek tam po, popłynął. Piękna pogoda. Nie ma ludzi. Normalnie tutaj to już namioty, wszystko było porozstawiane, kempingi. Dzisiaj nie ma nic.
Zobaczcie, z tego co widzę, to wszystkie łódki stoją zacumowane. Także chyba nikt nie pływa po tym jeziorku. Tu mamy drzewka oliwne. No jeszcze oliwek nie ma, ale niedługo będą. Bar jakiś otwarty jest, ale naprawdę mało ludzi jest. No nie jest tak w tym barze w każdym razie. Jest taka boczna uliczka. Można przyjechać. Ale zaraz wyjadę na drogę. Tak, już jest droga. Ja musiał zejść ze swojego rowerku i poprowadzić. Jak widzicie, to jest główna droga. Normalnie tu jest dużo, dużo samochodów jeździ. Dzisiaj nie ma nic. Pokażę wam jeszcze stare opuszczone domy. Jest ich naprawdę dużo tutaj. Właśnie jestem przy starym opuszczonym domu. Zobaczcie, kiedyś jaki musiał to być piękny dom z tarasem, ze wszystkim, a teraz jest opuszczona. Widzieliście tego Harley'a? Fajne. Tutaj na prosto, co widzicie, to jest stary opuszczony dom. Tu chyba, no, tu jeszcze mieszkają ludzie. Kolarze jadą. No tutaj bardzo dużo właśnie jeździ kolarzy. Dosuwają. No i takimi traktorkami właśnie we Włoszech sporo jeździ. Akurat teraz to mój kolega <laughs> jechał tym traktorem, a będzie wspominał. To jest właśnie stary opuszczony dom. Wszystko zostało. Może to kiedyś była jakaś fabryka? Nie wiem, co było. Ale w każdym razie to wszystko już jest w ruinie. Opuszczone. A patrzcie naprzeciwko. Piękny, ładny dom.
Bar oczywiście zamknięty. Wszystko pozamykane, ale tutaj mam fajny znowu widoczek. Tu jest znowu plakat. Trochę przytrzymam, żebyście zobaczyli, nie? I patrz, tutaj właśnie jest też opuszczony budynek. Wszystko pozamykane. Podejdę jeszcze bliżej, to wam zrobię. Wszystko zamknięte na cztery spust. Tu następni kolarze, bardzo ich dużo. <laughs> Paliwo jest, diesel jest euro pięćdziesiąt pięć, benzyna jest euro sześćdziesiąt pięć. Esso, to jedna z tańszych. Na autostradzie będzie dużo, dużo drożej. I drzewa oliwkowe. A to chyba tuje, ale zobaczcie, jakie, jakie grube ma ta tuja. Tuja na sto procent. Normalne drzewo. Człowiek nie zwraca uwagi, jak jedzie. Zobaczcie, jaka wysoka. Tam też jest gruba tuja. Ja przejdę na drugą stronę. Patrzcie. Pierwszy raz takie widzę tuje. Żeby miało tak, takie szerokie. Może to jakaś inna odmiana. No nie chcę nic <laughs> mówić, no ale wyglądają jak tuje. Znaczy tuje mam. To wiem. Tak wygląda cmentarz. Ja właśnie się pokazywałem właśnie, że tu są groby z urnami. One są w długości około dwóch metrów. Mniej więcej właśnie takich jest grobowców z urnami. Tam jest jakaś kapliczka, jak będzie otwarta, to wejdę i wam pokażę. Z tej strony tak wygląda cmentarz. Tam otwarte dwa grobowce są. Tu wchodzę do środka. No, kaplica jest.
To nie jest kaplica, to jest mauzoleum.
Na pewno też są urny.
dwudziesty pierwszy, dwunasty, no sporo, osiemdziesiąt trzy. Tutaj prawie sto lat. Zobaczcie. Z drugiej strony jest to samo. To jest po prostu dalszy ciąg cmentarza. Tylko że to jest pod dachem. Pierwszy raz właśnie takie coś widzę. czterdziesty drugi dwa tysiące osiemnasty, czyli pięćdziesiąt osiem i osiemnaście, siedemdziesiąt sześć lat. Tak, to w dalszym ciągu jest cmentarz z urnami. Tylko po prostu jest... Tu jest pusty. Słuchajcie, nawet prąd jest podłączony. O, no tak, może niecałe dwa metry. No gdzieś mają tyle. Także... Nie no, pierwszy raz takie coś widzę. Tego to ja nie widziałem nigdy w życiu. Cmentarz, który jest pod dachem z urnami. No w sumie może dobry pomysł. Tutaj Matka Boska jeszcze jest. No i wychodzę. Rower stoi. Będę jechał dalej. Zobaczcie, tu są dłuższe, to są dwumetrowe. Tam były gdzieś półtora metra. W czternastym roku urodziła się, w osiemdziesiątym trzecim umarła, czyli żyła sześćdziesiąt dziewięć lat. Maria. Jak widzicie, dwudziesty dziewiąty do dwudziestego, do dwa tysiące ósmego. Już nie chcę mi się liczyć. No tutaj dwójka. czterdziesty szósty, dziewięćdziesiąty ósmy. pięćdziesiąty trzeci, dwa tysiące dwudziesty, to źle nie dałem numer. czterdzieści siedem i dwadzieścia, siedemdziesiąt siedem lat. Sporo, sporo to małżeństwo. Jak widzicie, ta dziewczyna, ja jadę rowerem, ona szybciej idzie ode mnie. No ale zajeżdżam, robię. Na cmentarz zajechałem, także wyprzedziłem.
No dzisiaj jest za mgłą wszystko. Kawałek ujechałem. Znowu podgoniłem tą dziewczynę, ale ucieka. Chciałem wam pokazać szybko fajny domek. Jak widzicie, słoneczko świeci. Nie wiem, czy to jest straż pożarna chyba. Jeszcze autobus pojechał. I kościół jest. Stary też musi być antyk. A tutaj stoi bandyta. Czyli radar. Karze ludzi. Kolarze. Bardzo dużo właśnie tu rowerzystów jeździ. Następni. To jest raj dla rowerzystów. O, z tandemem. <laughs> Dalej dopylają.